Witajcie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Foundation. No i działamy dalej. Co ja tu zrobiłem? Obóz drwali. <laughs> Obóz drwali zrobiłem, słuchajcie, bo kazałem im wyciąć wszystko tu na tej górce, przy czym to chyba tak do końca nie zadziała. No ale trudno się mówi. Tutaj nam się miejsce zrobiło, bo drwale wycięli to, co tam im zaplanowałem do wycinki. Tak to jest zrobione. Jeszcze im tutaj brakuje trochę, żeby to powycinać. No ale na spokojnie dadzą, dadzą radę. Tymczasem, pamiętacie ubrania? Mamy już sto pięćdziesiąt. No i chyba czas najwyższy zaoferować te ubrania naszym yy, mieszkańcom, bo przecież, no wiadomo, to chyba będzie to. Mam nadzieję. Nowe części budowlane. No zaraz zobaczymy. To jest sklep z towarami. Mamy jedenastu bezrobotnych. Zwolnimy nieco czas. Mm. Aha, tu jest ten cech budowniczy. Dobra. Czekajcie, gdzie to będzie? Nie produkcja. Usługa nie. Też nie. Kurde. No popatrz, no. O, stragan na towary. No właśnie. Sprzedaję produkty typu towary. Mhm. No okej. No to zobaczymy, co oni tam ciekawego będą yy, sprzedawać. Tak mniej więcej ich tutaj ulokujemy. I do tego możemy tutaj... Yy, to dodaje splendoru. A my tu mamy takie zadanie. Splendor dla lub pracy wynosi dwadzieścia pięć albo więcej. Mamy dwadzieścia trzy. Yy, stajnia zadaszona? Niekoniecznie. Yy. No czekajcie, to yy, gdzieś... To, to raczej nie tutaj, nie? Yy, to dajmy taki namiocik. Ile mam tkanin? sto pięć, okej. Biały namiot targowy. Może być taki. A, ale on nie dodaje splendoru. To taki, czy albo... No dobra, niech będzie czerwony. <clears throat> Proszę.
No, dobrze, niech, niech to się tutaj buduje. Przy okazji, skoro tak, to ja bym chciał jeszcze mm, tu ogarnąć temat. Dodajmy. I tutaj dokładnie tak samo. Przy czym ten. Albo, dobra, ten. O. I chyba zaliczymy tutaj ten punkt, tak? dwadzieścia pięć splendoru. <clears throat> Cały czas borykam się, kurczę blade, z brakiem mieszkań. Ale na spokojnie, na spokojnie. Także taki tutaj ryneczek na razie powstaje, elegancko. Przyspieszmy. Dobra, przy czym oni jeszcze muszą to zadaszenie wybudować. Ale dobra, przypis zasób. Yy, o, świeca. Dobra, ale oni będą ubrania tutaj sprzedawali i przypiszmy. Proszę bardzo, taka wesoła dziewczynka. Yy, yy, Picza? Nie, Blica, Blica, Blica. O. No dobra, byłem blisko. No dobra. No i teraz... A, a, a gdzie jest reszta tego, tej altanki? <clears throat> No dobrze. Nie wiem, gdzie jest reszta altanki, ale... No ale cóż. Dobra, jeszcze dziesięciu bezrobotnych mam. sto pięćdziesiąt dwa ubrania, sto trzy tkaniny. Jakoś to tam będzie. Mm. My potrzebujemy jeszcze tutaj zrobić dwie rzeczy. Pierwszą... O, no i, no i właśnie, lód pracy nowy osiągnięty. <laughs> Dobra, nie wiem, co to znaczy, ale... Ale lód pracy nowy osiągnięty. Mm. Czekajcie, czekajcie. Zastosowano się do porady? Tak, wiem. O, tutaj postawimy i tu będziemy sprzedawali ubrania. Mają takie dwa targi, co by blisko mieli. I dodatkowo jeszcze... Yy, no też może być niebieski, no czemu nie? A to znak żywności, a to jest znak towary, okej. Tylko gdzie ja ten znak mogę dać? O tak tu? Hmm. Tutaj mogę dać.
Proszę. Mogłem też i tutaj pomyśleć na tym drugim, ale... Ale okej. Mm. Jak mieszkańcy odchodzą? Hmm. Niektórzy mieszkańcy twojej społeczności są niezadowoleni. Mają swoje powody, ale jedno jest jasne. Odejdą, jeśli życie w twojej wiosce się nie poprawi. Sprawdź, co ich dręczy. Dobra. Co was drę- dręczy? Podnieść zadowolenie. Co? Mm. Zadowolenie dziewięćdziesiąt pięć na dziewięćdziesiąt siedem. No tak, ja już wiem, co im tutaj poprawi humor. Żywność przetworzona. No jak żywność przetworzona, no kurde, że szfelek, no chleby mają, no to, to, to czy chleb nie jest żywnością przetworzoną? No jest. To jest żywność podstawowa. Ta też. A tu jest żywność yy, przetworzona. Nie wiadomo, o co im chodzi. Mają kuźwa, a się, a się yy, przypieprzają. No ale dobra. Słuchajcie, <clears throat> możemy im to zmienić poprzez yy, podatki, tak? Przykładowo. Zjedźmy z podatkami. Zobaczymy, co to da. Oprócz tego, że będę miał mniej w kasie. No ale dobrze, jakoś tam może. Jak kurier się zbliża. Ja nic z D H L-a nie zamawiałem, no. Dobra. Yy, i jeszcze jedną rzecz, którą tu muszę wybudować. To będzie studnia. O, proszę uprzejmie. Yy, dobra, tutaj będziemy mieli yy, ubranka. I proszę bardzo, jest miglanc. Dobrze. Jakże taki ryneczek. A ty czego kuźwa chcesz, wyłudzaczu jeden ty? Co ci znowu leży tam? Mając tak wiele ryb w magazynie, tak? Aha. Zorganizujmy targi rybne, tak? No dobra, musiałem małe cięcie zrobić, bo kurczę, trzeba było kichnąć. Eee, <clears throat> Święto ryb. Mając tak wiele ryb w magazynie, starszyzna uważa, że twoja osada zasługuje na targ rybny.
Przy czym ja te ryby sprzedaję. No to... Jeśli uda ci się zapewnić wszystkim pluskającą zabawę, istnieje duże prawdopodobieństwo, że wartość handlowa tego zasobu wzrośnie. Nie za bardzo rozumiem, o co im się rozchodzi. Tutaj, no ja mam ryb, ry, rybaków przecież. Zorganizujmy targi rybne. No dobra, no, no zobaczmy, czego oni chcą. Wygrana. <clears throat> Organizujemy jarmark rybny. Przydziel ryby, no tak. Zwiększ zadowolenie swojej osady do siedemdziesięciu pięciu, obecnie siedemdziesiąt dwa. No kuźwa ty. Poczekaj, aż jarmark się skończy. No mogę przykładowo jeszcze obniżyć im podatki, ale to... Nie wiem, co to da. <clears throat> Dobra. Dajmy im szansę. O, następny wyłudzacz idzie. Czego znowu, kuźwa? Drewno dla biskupa. A co to ja jestem, kurczę? Biskup chce wybudować kilka nowych kaplic. Dobrze, no, ale sto pięćdziesiąt płaci, no okej. Okay. A to wełny? Czekajcie, a wełny to ja mam ile? O! Cholera, myślałem, że drewno. A nie, no drewno, to co, jakieś wełny, kuźwa, co to? Aż mi się tam gorąco zrobiło. Dobra, drewno dostarczone. <clears throat> Dobra, to teraz tak, słuchajcie, bo my się musimy wziąć za produkcję narzędzi. Eee, I w takim razie, no ja mówiłem, że będziemy to robić. Mój skarbiec jest pełny. To, to już nie jest moja wina. <clears throat> Tutaj mamy wytwarzanie narzędzi. Zrobimy najpierw to, ale też y, trzeba to rzeźnictwo ogarnąć. No i dobrze. A zatem mamy takie tutaj oto nowości w postaci obozu górniczego. No ten to raczej będzie generował taki brudek czy smrodek, czy... Ale gdzie nie może stać? Przy domostwach chyba tylko, prawda? Ty, tutaj by mógł. Dla przykładu. Obóz górniczy. Eee, ruda żelaza. No to to jest to. <clears throat> Aczkolwiek nie wiem, co na to owce. Ale dobra, budujemy to. Będziemy patrzeć. My potrzebujemy rozpocząć produkcję własnych narzędzi, także no sorry. No i co? Ci tam cały czas mi, kurczę, zawracają gitarę z tymi mieszkaniami. Yy, dobra, ja, ja tę przestrzeń tutaj chcę mieć wolną, w związku z powyższym nie mogę im tutaj mieszkań dawać.
O. Dobrze. E, przyspieszmy czas. Przyspieszmy czas. Niech oni ten obóz e, wybudują. O, zaczęli wycinać mi tu na górce drzewa. Bardzo dobrze, bo ja ich tam nie chcę. Drewna mamy dużo. <clears throat> Przez to, że wysłaliśmy do tego biskupa, czy, czy tam kogoś tam, no to, to się trochę miejsca z- zrobiło. Pospieszcie się, pospieszcie. Ile mamy bezrobotnych? Dziewięć osób. No okej. Tutaj by można było wokół tego pastwiska puścić e, jakieś ogrodzenie właśnie z, z lin, tylko niech mi drwale tutaj jeszcze ogarną e, te drzewa. No i będzie gitarka, nie? Będzie dobrze. Dobra, tego przyjmiemy. Bo to zaraz znowu będzie, że, że problem z mieszkaniami. I tak w kółko. Zastosowano się do porady. Spokój powrócił do osady i wszyscy e, znów są weseli. Ej. No, dobra, no to tu już jest ogarnięte. Fajnie. dziewięćdziesiąt trzy procent. No proszę, obniżyć im podatki już, już uśmiech na buźkach, nie? I mamy poczekać, aż jarmark się skończy. Lud pracy, wpływy. No, fajnie. Bonus do, do ceny dziesięć procent w handlu z osadą przynależną do królestwa. Co oni tam? Tkanin? No przecież mamy tkaninę. Czeka na budowniczego, a ten budowniczy to pewnie do czegoś tam jest przypisany, nie? No dobra, ci już pracują i machają tutaj. Eee, I mamy już piętnaście sztuk rudy żelaza, przy czym będziemy potrzebowali magazynu jakiegoś, aby to składować, nie? I teraz, no właśnie, i teraz, jak to dalej y, ogarnąć, bo będziemy gdzieś po- potrzebowali produkcję y, rozpocząć. Dobra, wiecie co? Ja bym zrobił może tak. Jak, y, zerknijmy, jak tam nasze ubrania. A, dwieście dziesięć. No to oni coś takiego chyba ja za bardzo nie kupują tego. E, może to nawet i lepiej, bo nie będę musiał kolejnego krawca stawiać. Natomiast tutaj Yy, tutaj postawiłbym sobie magazyn. Może w ten oto sposób. <clears throat> I będziemy mogli tutaj przechowywać zarówno rudę, jak i dodatkowo jeszcze będę chciał wybudować teraz chatę węglarza. O, to to będzie dopiero. <laughs> To to będzie dopiero. E, bo my tutaj będziemy potrzebowali węgiel, nie? Ło, ten to ma grubo tu. E, no tu nie dam, nie dam go, no bo jak? Masakra po prostu. Ale za to tutaj chyba można. Gdzieś tam go przy tym lesie. Chociaż zaraz, bo jak to jest? Ścina drzewa. Okej, on ścina drzewa, więc dobra, no niech i tak będzie. Jak on ścina drzewa, to nie trzeba angażować w to yy, drwali. Natomiast tutaj ogarniamy nierobów, chciałem powiedzieć, kuźwa, tragarzy. I teraz tak, my chcemy przechować tutaj, o, to. Dodatkowo będziemy potrzebowali węgiel. Dodatkowo jeszcze będziemy potrzebowali żelazo i dodatkowo narzędzia. O. Chyba taka konfiguracja będzie, e, będzie dobra. Tak mi się wydaje. Ale mogę się oczywiście mylić. Mogę się oczywiście mylić. Dobrze, jeżeli mowa o naszych ubraniach, y, których mamy przekozacką ilość. Co z tym opodatkowaniem teraz zrobić? sto piętnaście procent zadowolenia. Eee, ubrania. Zostawmy sobie, zostawmy sobie może trzydzieści, albo może, tak na wszelki wypadek, jakby coś się miało zmienić, pięćdziesiąt. Hmm. Ten zasób nie ma być, nie ma gdzie być sprzedany. Aha. Aha. Dobra, no nie ma problemu. Czekajcie, szlaki handlowe. Hmm. O. Ci by chcieli kupić. Odblokuj szlak handlowy za dwadzieścia ubrań? I ci by chcieli kupować od nas. No dobrze. Okej. I teraz mogę sprzedawać wszystko ponad pięćdziesiąt.
Węglarzy potrzebujemy tutaj. I jeszcze przyszli mi nowi. Dobra, i oni teraz będą węgiel yy, ogarniać. Tylko pytanie brzmi, ten węgiel, no bo tak, oni mają to teoretycznie ścinać, tak? Yy, te drzewa i robić z tego węgiel drzewny. W porządku. I co, i gościu poszedł? Tak, no poszedł, bo to jest ten tutaj węglarz. A właśnie, słuchajcie, bo musimy się teraz zająć jeszcze, bo mamy tutaj takie zadanko, awansuj mieszkańca do plebejusza. I no czego wy tam chcecie? Populacja, populacja osiągnęła sto. No i bardzo dobrze, no, dupę zawracałem non stop. To ja myślę, bo tutaj żeśmy ogarnęli te różne ozdóbki, to któregoś z tych, z budowniczy. O, tego awansowaliśmy. I myślę, że tego także mogę. O, i elegancko. Dobrze. Zostało nam zadanie, jak na razie, yy, jak na razie jedno, aby zbudować dwór królewski, który ma strażnicę. Ale to na spokojnie. Nie ma się co spieszyć. Nas nikt yy, nigdzie nie goni. My skoncentrujmy się na narzędziach, żeby nie trzeba ich było kupować. A wręcz, żeby można je było, może, nie wiem, oferować na rynku. Ile mam węgla? dwanaście. No to... No to chyba teraz huta, o. E. Aha, o ja, ale zobaczcie, jak to wygląda. Wytwarza jedną sztabkę żelaza z dwóch jednostek węgla i czterech jednostek rudy żelaza. Masakrycznie to jest e, dużo. Ale no trudno. No. To teraz tak, obróćmy to sobie. Dobrze, że oni gruntu nie zanieczyszczają, nie? Tak może to zróbmy. O, zobaczcie, gładkich kamień tu jest potrzebny. To już poważna sprawa jest. Bo to już z naszych tych idzie. No i poczekajmy, niech to zrobią. Proszę Państwa, chciałbym Państwu pokazać, <laughs> jak się dom powiększa. <laughs> Bo to się dom powiększa. Ciekawe.
Dom. Miejsce, które mieszkańcy osady mogą naz- na, nazywać domem. A to? No też dom. No, a ten tutaj teraz jest, tak wygląda. To, to już tak fajnie, tak ładnie, nie? Ciekawe, ciekawe. Rozmiar dwa. No, to fajnie, fajnie. A ten kościół to będzie można też jakoś tam, yy, że, że namurowany przerobić? Ton dzwona C. <laughs> Opóźnienie. Ilość uderzeń sześć. Pokaż wysokość dźwięku tonu. Tempo. Ale fajnie. Fajne to. No dobrze. Wiem, że gra ma swoje problemy, no ale która w dzisiejszych czasach nie ma? No, ta jest bardzo fajna. No dobrze. Eee, Tiffany. No okej. Okay. Na razie chłopi tutaj ogarniają większość wszystkiego. O. Natomiast my musimy rozpocząć... Co to kuźwa, same dziewuchy tutaj robią? No co wy? A gdzie, gdzie chłopaki są? I teraz tak, no zaczną mi się zajmować tutaj tym wszystkim. Przy czym zakładam, że to będzie dosyć długo trwało. No bo to jednak nie jest takie hop siup, ani hip-hop. Dobra, dwóch bezrobotnych. Idą tam znowu jacyś. No, proszę, proszę. Witajcie, witajcie. Dobra, ci tutaj naparzają, okej. Okay. osiem rudy. Wungla mamy dziesięć. O, i, i, i te dziew-, dziewuchy już robią. O, i mamy pierwszą sztabkę żelaza. Elegancko. I to jest tutaj przechowywane w tym oto magazynie. Przynajmniej tak będzie. No a potem będziemy ogarniać narzędzia. I żeby robić narzędzia, tak, to potrzebujemy kowala. I kowal... Aha, i kowal z trzech y, sztuk węgla oraz jednej sztabki żelaza ma wyprodukować jedno narzędzie. Wow! No to my chyba w takim układzie jeszcze potrzebujemy chatę węglarza jedną, no bo jeżeli tego węgla będzie szło tyle, to ja proponuję postawić, yy, postawić jeszcze jedną chatę węglarza. Skoro tak syfią tutaj, to niech to tutaj będzie. Mamy już kolejną yy, chatę węglarzy i, i oni sobie tam działają, to my możemy zająć się w takim układzie yy, To jest co? Huta żelaza. No to my możemy zająć się budową tego kowala. Na to będziemy potrzebowali aż sześciu narzędzi, do tego dziesięć kamienia, pięć gładkiego kamienia i dwadzieścia desek. Kowal. I to już będzie mistrzuniu, który będzie nam wytwarzał narzędzia. Także tak bym go postawił może. O, w ten oto sposób. I sru. No i niech sobie tam będzie. Niech sobie tam będzie. Eee, ciekawy jestem, jak długo będzie trwała produkcja takiej, e, takiej jednej sztuki narzędzi. My łańcuch mamy przygotowany. No i idą mi miglance tutaj. Trzeba ich przyjąć. Zaraz mieszkań znowu będzie brakowało. No ale dobra. Eee, robole się przydadzą. Proszę bardzo. Pierwsze narzędzia wykute. Przemysłowy brzęk metalu odbija się echem po wiosce. Narzędzia są teraz wytwarzane, wytwarzane, a nie kupowane. Twoi mieszkańcy chętnie budują, tworzą i rozwijają się dzięki tym solidnym instrumentom. No i bardzo dobrze, przy czym tu jeszcze nic nie jest ogarniane, ale już teraz tak. No więc tak, mamy siedem narzędzi, ale my musimy tutaj... P, p, p... Czekajcie, gdzie są narzędzia, bo nie widzę. O, my musimy zaprzestać kupowania. O, właśnie. Natomiast piętnaście mamy mieć non-stop cały czas, więc ja to, więc ja to zostawię. Natomiast ci już tutaj marudzą, że nie mają czego? Surowców nie mają, tak? Jak mogą nie mieć? No, jak? O, czas młota, takie osiągnięcie na Steamie mi się odblokowało. E, więc bardzo dobrze. Bo znowu jest mało mieszkań. No ja cię kręcę. <clears throat> Niesamowite to jest. Yy, a, węgla nie ma. No tak, no to to faktycznie. No jak oni wszyscy zassali węgiel, który tutaj mieliśmy, to ci nie, nie, nie nadążają, no. Ale za to produkcja narzędzi idzie. Także dobrze. Yy, pożądalu. Ja myślę, że sukcesywnie, pomalutku tutaj wszystko się będzie kręcić. Może trzeba będzie tam troszkę optymalizować, może i nie. Zobaczymy. Ubrań mamy co niemiara. Ci powinni być zadowoleni, aczkolwiek tutaj widzę sto procent, już, już nawet nie.
O co się tu rozchodzi znowu? Handel z, z middle uległ poprawie. Okej, planują zainwestować to bogactwo w odbudowę swojego starego kościoła, co przy... Ale co? Jakiego starego kościoła? Co przyciągnie pielgrzymów? Może to również przynieść korzyść twojej osadzie, jeśli dostarczysz im niezbędne zasoby. Ale jakie? Jakie zasoby ja mam? Ja bym chciał wiedzieć, co, kota w worku? Nie wiem, jakie zasoby mam im dostarczyć. Yy, najważniejsze, że narzędzia produkuję i to mnie interesuje, natomiast yy, co, co, co ktoś tam ma w planach, to niech sobie ma. Grunt, żebyśmy my realizowali własny. Proszę Państwa, dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby, sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.